Nie macali.
Pana to, pana to.
O!
Oni jadą, a my nie. Czemu tak?
Bez sensu.
Ty, no kurwa, chyba ten nie wykrywa nas jak coś.
Nie no, wykrywa chyba. Chociaż czekaj, bo teraz powinniśmy jechać w sumie.
No właśnie, tak bez sensu.
O!
Puśćcie nas, kur...
Dobra, jadę.
Tu jestem.
Nie wykrywa.
Kurwa, może cofnąć? Ty podjedź tym samochodem.
Weź powiedz temu chłopu, żeby podjechał.
Podjedź.
Ty no, ale faktycznie może być, że nas tu nie łapie.
No i chuj, do usranej śmierci.
No podjechał tym furą za nami, to może teraz.
Do usranej śmierci.
No puść nas. O, jest.
O, teraz będzie. Gdzie parkujemy?
Bo światła nas nie wyłapywały, wiesz? No i <laughs> dlatego dopiero, no dzięki.